To już ostatnie miesiące rozbudowy ulicy Cieszyńskiej i widać, że drogowcy zaczynają się skupiać głównie na pracach bitumicznych.
W tej chwili już mamy prawą stronę pomiędzy rondem Niemena a Hulanką mamy wykonaną już w warstwach ścieralnych. Po stronie lewej przygotówka, regulacja urządzeń wszystkich podziemnych zabudowanych w nawierzchni i w niedługim czasie też się będzie pojawiała tam warstwa ścieralna.
Najwięcej dzieje się na odcinku trzecim pomiędzy skrzyżowaniami ulicy Cieszyńskiej ze Stanisława Skrzydlewskiego oraz Wapienicką. Koncentracja robót jest tu najbardziej widoczna. Na tym etapie rozbudowy to właśnie ten odcinek pochłania drogowcom najwięcej czasu, energii i materiałów. Na północnej jezdni w rejonie dawnych zakładów szybowcowych pojawiła się właśnie podbudowa bitumiczna. Dalej, już na zjeździe w kierunku Wapienicy, po tej samej stronie utwardzone są już ostatnie warstwy kruszywa. Tymczasem na 300-metrowym odcinku południowej jezdni sąsiedniego odcinka, pomiędzy skrzyżowaniami z ulicą Wapienicką i Jaworzańską, Eurovia podczas nocnego asfaltowania położyła ostatnią warstwę asfaltu. W najbliższym czasie to samo czeka przeciwległą jezdnię. Drogowcom potrzebna jest jednak dobra pogoda.
Natomiast odcinek od granicy miasta do ronda Jaworzańska jest już w tej chwili we wszystkich warstwach bitumicznych. Będą dodawane tylko oznakowania pionowe i poziome na tym odcinku.
Niemal na całej długości rozbudowywanej ulicy Cieszyńskiej gotowe są także pokryte barwionym asfaltem ścieżki rowerowe.
Ścieżki rowerowe już tylko na niewielkich odcinkach są do domknięcia, a tak już ścieżka rowerowa jest w całości wyciągnięta w asfalcie czerwonym. Pozostaje oznakowanie poziome.
W czerwcu wykonawca planuje głównie końcowe prace bitumiczne na odcinku trzecim, czyli od ronda z wlotem na ulicę Wapienicką do skrzyżowania z ulicą Skrzydlewskiego wraz ze zjazdem do supermarketu sieci Lidl.